Witam wszystkich słuchaczy Radia Awangarda i chciałbym Państwa zaprosić w najbliższą środę do klubu filmowego Do kina Janosik na film pod tytułem Amadeusz. Tytuł oczywiście Państwu znany, bo to klasyk Miloša Formana, film, od którego premiery minęło już 40 lat. No a z uwagi na to, że rozpoczynamy miesiąc listopad, Miloš Forman zmarł 7 lat temu, to trochę w ramach właśnie takiego przypomnienia pokażemy tą odnowioną, zremasterowaną wersję tego klasyka, który Miloš Forman nakręcił w Stanach Zjednoczonych i był to jego drugi wielki i kasowy, i artystyczny sukces filmowy właśnie po Locie nad Kukułczym Gniazdem. Proszę Państwa, Miloš Forman to reżyser legenda, wiadomo, ale człowiek, którego życie i późniejszą twórczość naznaczyły wydarzenia z dzieciństwa. W wieku kilku lat podczas II wojny światowej stracił oboje rodziców. Najpierw matkę, która zginęła w obozie koncentracyjnym w Oświęcimiu, później ojca, który został aresztowany przez Gestapo i również w obozie koncentracyjnym został zabity. I wydaje się, że te wydarzenia w dużej mierze wpłynęły na późniejszą twórczość tego czeskiego reżysera, który zawsze będzie opowiadał historię o jednostkach, czy to takich popularnych, klasycznych, czy jakichś wybitnych, jak w przypadku Amadeusza, ale ludziach, którzy zawsze są gdzieś włączeni w tryby historii i tak naprawdę zawsze z tą historią przegrywają. Nie są w stanie, podejmują walkę, ale nie są w stanie tej walki wygrać. No i wydaje się, że Miloš Forman właśnie w Amadeuszu tą opowieść o człowieku nieszczęśliwym, który jest wielkim geniuszem, ale jednocześnie nieszczęśliwym, dopracował do perfekcji. Film, którym Forman wrócił do Czechosłowacji wtedy jeszcze, w 1984 roku, tak, wrócił do Pragi i tam właśnie nakręcił swoje wspaniałe dzieło, na które zapraszam oczywiście do klubu filmowego, żeby zobaczyć, czy ten film w ogóle się zestarzał, a być może po prostu nabrał jeszcze dodatkowego blasku. Także zapraszam Państwa serdecznie w najbliższą środę. Do zobaczenia.